Ciągle mówimy o elektrykach. Temat elektryków powraca najczęściej wtedy, gdy ceny paliw rosną i zaczynamy marzyć o samochodzie, którego nie trzeba tankować. To oczywiście bajka, bo taki samochód potrzebuje energii i to sporo, żeby jeździć, w tym przypadku elektrycznej, ale wtedy zaczynamy mówić o środowisku i ekologii. I ciągle o tym mówimy, ale to nic nie daje, bo po drogach powiatu głogowskiego jeździ zaledwie kilkadziesiąt elektryków, niespełna trzysta napędzanych napędem hybrydowym, kilkadziesiąt tysięcy diesli i benzyniaków oraz ponad sześć tysięcy tych na autogaz L P G. To ważna część motoryzacji głogowskiej. Samochody L P G są raczej ekologiczniejsze niż te napędzane benzyną i na pewno bardziej ekologiczne od diesli. A poza tym, jeżeli znajdziemy auto, które pali pięć sześć litrów benzyny na sto kilometrów, to może być nawet starszego typu hybryda, wówczas jego eksploatacja będzie nawet tańsza niż elektryka. Wiem, wiem, teraz zostanę zlinczowany przez zwolenników elektromobilności, ale fakty są faktami. Panie Erwinie, jesteśmy przy Toyocie RAV cztery, rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi, uwaga, hybryda, która jeździ na gaz L P G.
Tak, oczywiście. No teraz dzięki nowym technologiom, cały czas rozwijającym się firmom, polskim firmom, e, jeśli chodzi o instalacje gazowe, no możemy jeździć taką Toyotą również na gaz.
Jaka jest, jakie jest spalanie gazu w przypadku takiej Toyoty?
No w tej Toyocie to jest akurat e, no duża różnica jest między miastem a pozamiejskim cyklem i tak w mieście w granicach sześciu i pół do sześciu litrów gazu, a w trasie w zależności od jazdy potrafi spalić między sześć a dziewięć.
Rozumiem, że w Głogowie to nie jest nowość, że taksówkarze, którzy jeżdżą hybrydami, Priusami głównie, też montują instalacje gazowe. Dlaczego? Po co to robią?
No to <laughs> ze względów ekonomicznych, nie oszukujmy się, takie auto spala mniej więcej o połowę mniej e, paliwa, a jeśli chodzi właśnie o hybrydowe samochody Toyoty na przykład, no to tam są bardzo fajne, stare silniki, które bardzo łatwo jest zrobić na gaz i dzięki czemu instalacja nie jest nie wiadomo jak droga, a spalają te auta o połowę mniej paliwa niż takie zwykłe standardowe samochody. A więc tak, instalacja gazowa się składa z, no, z kilku elementów. Głównie jest to sterownik instalacji gazowej, e, są to wtryskiwacze, jest to reduktor tam i to praktycznie pod maską to jest praktycznie wszystko. Nic więcej, nie ma żadnej więcej ingerencji, tak?
Jeśli chodzi o samochód. No i potem oczywiście dalej się składa z przełącznika w środku, z zaworu tankowania i zbiornika.
Jeżeli instalu-, instalujemy taką instalację L P G w naszym samochodzie, to to kosztuje. Ile to kosztuje, panie Erwinie, dzisiaj?
W chwili obecnej takie instalacje zaczynają się od trzech tysięcy trzystu złotych do aut trzycylindrowych. No i może nawet kosztować osiem dziewięć tysięcy instalacja, w zależności od układu, ile ma cylindrów i jaki ma układ wtryskowy.
Jeżeli mówimy o Toyocie rav cztery hybrydowej, to jest koszt?
No tam w tym aucie to jest koszt instalacji, myślę, że gdzieś około siedem, siedem i pół tysiąca.
Skąd się biorą te koszty? Dlaczego jedne są za trzy tysiące trzysta, a drugie są za siedem tysięcy trzysta?
Głównie chodzi tu o z jaki, w jaki sposób jest zasilany samochód, czy jest układ wtryskowy bezpośredniego czy pośredniego. Akurat w Toyocie jest układ dualny, tam jest wtrysk pośredni i bezpośredni, dlatego to jest praktycznie no, dwie instalacje w jednej, tak można powiedzieć. No i samochody na wtrysku pośrednim są to tańsze auta, szybciej zwracające się instalacje, a na wtrysku bezpośrednim są to droższe instalacje. Na wtrysku bezpośrednim instalacje praktycznie czterocylindrowe zaczynają się od pięciu i pół tysiąca.
Mimo wszystko uważa pan, że to może się nam opłacać? Kiedy?
No, przy obecnych cenach wystarczy przeliczyć i wiadomo wszystko. Przy obecnych cenach się to bardzo szybko zwraca, bardzo, no, te samochody dużo lepiej już też działają, te instalacje są dużo bardziej dopracowane. My pracujemy ponad dwadzieścia lat i widzimy zmiany, jakie zachodzą i no to na plus. Wiele, jeżeli jest wszystko w porządku z samochodem, z wszystkimi układami, to praktycznie tylko widzimy po przełączniku, że auto jeździ na gazie.
Proszę powiedzieć, czy są samochody, które do instalacji gazowej się nie nadają i w ogóle pan mówi, słuchaj, nie zawracaj sobie tym głowy.
Są samochody, które na pewno dużo droższe są w eksploatacji na gazie, ale również są samochody, których się w ogóle nie da, nie da przerobić na gaz.
A które to są samochody?
Są to samochody głównie z wtryskiwaczami piezoelektrycznymi i to jest, no, wielu producentów w, weszło w te wtryskiwacze, ale widzimy, że teraz te najnowsze samochody, które wychodzą, z powrotem wracają do wtryskiwaczy magnetycznych.
A co o tych najnowszych zapowiedziach pan myśli i sądzi, czy wejdą w życie, czy nie, jeżeli chodzi o embargo na autogaz z Rosji i jest wielkie prawdopodobieństwo, że cena tego gazu poszybuje w górę?
No, nie wiemy dokładnie, co tak, co tak będzie, bo to u nas jest, nic nie jest zapewnione. Wiem, że z wielu kierunków przypływa do nas gaz drogą morską. No, również mamy stację gazową swoją, to wiemy, jak to się odbywa. I coraz więcej jest tego gazu, na pewno przypływa. Jest ten rynek zapełniany, choć z tego, co się orientuję, nam może być niewystarczający. Ale przy obecnej różnicy w cenie gazu, jeżeli gaz podrożeje nawet o pięćdziesiąt groszy, to nie jest, nie będzie to mogło, nie będzie to i tak miało wpływu na to, na oszczędności i, i eksploatowanie tego.
Mam nadzieję, że pozwoli wam to świadomie wybrać, czy warto, czy nie warto instalować L P G w swoim samochodzie. Sami zdecydujecie.